Drogi absolwencie, drogi trzecioklasisto, doskonale wiemy, że odejście ze Śniadka jest smutnym przeżyciem, którego doświadczyliście lub doświadczycie. Odchodząc, zapewne nieraz zastanawialiście się, czy zostawiliście szkołę w dobrych rękach kolejnych roczników, czy coś się zmieniło, jak wygląda po kilku latach. Być może nie macie czasu lub mieszkacie z dala od Kielc i nie możecie odwiedzać Śniadka tak często, jakbyście chcieli. Sprawdzić, co słychać u waszych ulubionych nauczycieli. Na szczęście mamy dla was rozwiązanie tego problemu. Jeśli możecie, podeślijcie ten filmik swoim znajomym, którzy też ukończyli Śniadka, lub opublikujcie go. Tym sposobem wiadomość dotrze do zainteresowanych projektem. Rusza Śniadek TV, czyli internetowa śniadkowa telewizja prezentująca szkolne wydarzenia, wywiady z uczniami i wiele więcej. Znajdziecie nas na tv.śniadek.pl oraz oczywiście na Facebooku. Ruszamy już niebawem.